Witam wszystkich na moim kanale, kochani, ale zanim przejdziemy tutaj do zdrapywania tych oto zdrapeczek, pozwólcie, że sobie przeczytam przekaz od Moniki Niemcy, która jest na Facebooku, co napisała. A napisała w ten sposób. Uwaga, zaczynam czytać. Witajcie, kochani. Przypomnijcie sobie, kim jesteście. Przekaz dotyczy wojny. Dbaj o wibrację. Atak Rosji na Ukrainę oprócz znaczącego ataku fizycznego jest przede wszystkim atakiem energetycznym, by obniżyć wibrację całej Ziemi i wpędzić ludzi w pułapkę III wojny światowej. To zainfekowanie umysłów, by wrócił strach i brak nadziei. By ludzkie losy skoncentrowały się na walce o przetrwanie, a nie wchodzeniu w marzenia czy kreację. Kieruje tym czarne UFO. Putin jest tylko marionetką w ich rękach. Takich walk i celów będzie coraz więcej. Dlatego teraz wy jesteście ważni. Jest was coraz więcej. Właśnie teraz zaczyna się oficjalna energetyczna wojna na świecie i przetrwa tylko ci mocni, ci w świetle. Ci słabi wyginą. Ich umysły zostaną zainfekowane, a ciała zgładzone lub przejęte. Pilnujcie się, by te niskie wibracje nie miały do was dostępu. I siejcie światło stale, wszędzie. Intencja, intencja, intencja. Teraz ważą się losy, czy Ziemia będzie miejscem nisko, czy wysoko wibracyjnym. Moje pytanie. Kto wygra?
Ten, kto będzie silniejszy w sercu, w swoim umyśle i kto się nie podda ciemnej, lepkiej wibracji wojny. Pokój zaczyna się od głowy, umysłu i serca. Jeśli zaczniecie żyć w stanie wojny, to ona wygra i zostanie tylko wojna. Pokój może wprowadzić tylko światło. Po to macie wasze kamienie i talizmany, byście znaczyli nimi wszędzie drogę światła. To od was zależy, czy to ono zwycięży. Jedno jest na pewno znaczące. Wynik tej wojny energetycznej będzie końcem i początkiem wszystkiego. Od was zależy, czy obudzicie się w Edenie, czy Eden oddali się o następne tysiąclecia. Ziemia zostanie zgładzona, jeśli wygra strach, bądź uratowana, jeśli wygra dobro. Właśnie teraz obieracie ostateczny kierunek i wskazujecie go innym. Nie dajcie im wejść w strach. Strach zabije i tym razem będzie to dosłownie. Kropka. Widzowie, przemyślcie sobie te słowa, odsłuchajcie, jak możecie. Więcej nic nie mogę dodać i ująć. Jest zawarte w tym krótkim opisie bardzo dużo. Niemalże cała prawda. Monika Niemcy tak napisała. Ona jest na Facebooku w grupie Edeńczyków. Ja chciałem podziękować Monice za te piękne słowa. Super. Dobrze. To co? To był krótki tutaj właśnie wstępik mój, kochani. A teraz, tak jak zawsze, ja drapię dla moich kochanych widzów. Tak i teraz zaczniemy sobie tu podrapać troszeczkę, czyli przygotowałem, kochani, sprawdźcie, po 25 zł świąteczne, po 10 zł widzę tu kokosową, diamenty, na dobry rok, po 5 zł, 3 podkowa, duży lotek. Zapraszam wszystkich na ten draping. Zobaczymy, co się uda wydrapać.
Moi widzowie, a na stole widzicie duży lotek, jest to zdrapka z numerem 26, a dzisiaj ten piękny zdrapaczek przygotowałem. Zaraz go wypróbujemy, trochę zmiany. <laughs> Jak to zawsze, co nie? To co, duży lotek i żeby nie przedłużać, sprawdzamy wygrywające liczby i gra pierwsza. Widzę tu 7, wyskoczyło 9. Jest pierwsza liczba, 25 druga. Ok, następnie 11, 17, 26 i trzecia gra. 3. O, tu widzę, że system się włączył i <laughs> śledzi mój zdrapak. No. <laughs> Spodobało mu się chyba. 2, 25, jest 25, 27, 37, dobra. 10, 22 nie ma, 24 jest i ach, 32 zabrakło, czyli dwie liczby przed chwilą mieliśmy. 11 jest, 29. Dobra, czyli zdrapeczka odpada, moi kochani. Ale to nic, spójrzcie, podkowa szczęścia i nasze cztery wygrywające liczby 19, 17, 6 i 9. A ja już jestem przy trzeciej, tutaj 24, 16. Odkrywamy, sprawdzamy, co tu można właśnie trafić w tej szóstka. I jest szóstka, cudownie. 22 i 33. To co, kochani, zaglądamy pod szóstką, a tu jest 5 zł wymarzone. Superancko. Czyli mamy pierwszą piątkę. A na stole już zdrapka z numerem 35 i oto nasze wygrywające liczby. A pierwszą liczbą jest 11, 22, 33, 40 i 46. Czyli na to wychodzi, że tu chyba 2, 7, czyli 3 jest, 18 nie widzę, 20 nie widzę, 29 znaczy. Dobra, gra trzecia, 4, 6, 28 jest i jest tu. 46, 28. A nie, nie ma. Dobra, pomyliłem się. Myślałem, że to ten tutaj. Czwórka, co nie? O, mamy 2 następnie, 24, Dobra, gra piąta, 1, 3 jest, 25. Dobra, tu dwie były i ostatnia na dole. 17. Dobra, super. Czyli to były zdrapki za 5 zł. A następnie, widzowie, wpada na stół. Troszeczkę powiększę to. Kokosowa fortuna. Jak to ładnie wygląda. Jaki to jest numer 10. I próba dla zdrapaku. <laughs> Powiem wam, że ta powierzchnia jest najtwardsza w tych wszystkich zdrapkach. Jest tak tu zaschła, że szok. O, jest plik. <laughs> Czyli mamy drugą wygraną i to jest cudownie. Jest plik. I plik mówi razy 1, ewentualnie taki kokos razy by było 2. No i dobra, mamy w pierwszym plik i zobaczymy, czy coś jeszcze jest. 42. Za następną dychę. Oj, żeby tylko ten zdrapak nie porwał mi tej zdrapki. I tu trójka wyskoczyła. 12 jest blisko było, 40 nie mamy. I zaczyna się ciekawy zdraping w tej chwili. 37, 21, jest 27. Jestem ciekaw, czy to się skończy tylko na tych 20 zł wygranych właśnie w tej chwili. Sprawdźmy to i dodrapmy tą zdrapkę do końca. 4, 15 wyskoczyło obok, 28. Nie widzę takiej liczby. Do tego mamy liczbę 2. Czy tu mamy 2? Trzymamy liczbę 13, 18 i do tego jest 41, jest 42, a ostatnią liczbą jest 32. Czyli ta zdrapka kończy z rezultatem 20 zł. Dwie wygrane. No i gitara. Ja ją tutaj wcisnę też. O, tak, żeby było widać trochę. Ok, kochani widzowie. Następnie mamy dolary, diamenty numer 11, a tu już jest powierzchnia ta do zdrapania poezją, czyli jest 1, 40, 38, 12, jak i liczba 3, do tego mamy liczbę 28, 19, 6, 27, 36, 39, 2, 42, 31. Ok, a na samym dole takie oto liczby wyskakują. Po kolei mamy 29, 7, 37, 13 i dziękujemy, dolary, diamenty. Widzowie, na dobry rok. Przecudowna zdrapeczka za 10 zł z numerem 14. A ja już, zobaczcie, robię swoje, czyli odkrywam pola. I mamy oto takie liczby tu się pokazują. Zobaczcie, jaki zdrapako. Kto mi powie, co to może być na nim? <laughs> Ok. Następnie jest 100 do 20. A tu zera zabrakło. Jaki listopad. A następnie w premii i w bonusie, czyli zdrapeczka również na prawą stronę. Widzowie, a na deser, zobaczcie, świąteczne odliczanie. Jaki to jest numer? Numer 8. No to co? Ja robię swoje i zaglądamy do okienek ciuchcia. Mamy gwiazdę. Tu mamy szyszkę. I jest następna wygrana, czyli mamy prezent. I zobaczcie, widzowie, jest to 25 zł. I tym samym trzecia zdrapka z wygraną. I jest następny prezent. Jak to miło, czyli superancko się tu. Jest następny prezent, czyli <laughs> ktoś tu nieźle palce wmaczał w tym wszystkim, z tego co widzę. Ciekawe, czy jeszcze wyskoczą jakieś prezenciki. Czyli jest 3 do tej pory. 1, 2, 3. Czapka się pokazała. Tu mamy łyżwę pod 12 numerem. Jest czwarty prezent, czyli miodzio. Widzowie, nie ma nic lepszego jak w sobotę sobie wydrapać 4 prezenciki. I jest piąty prezent. I jest szósty. Kochani, chyba to, co wyrecytowałem na początku, chyba za to mam zapłatę teraz. Zobaczcie. To nie są żarty. Zobaczcie. Tego się nie da zaaranżować. Ja sam nie jestem w stanie to ogarnąć, co to się wydarzyło. Jestem w szoku. Powiem wam, że w tej chwili mam takie dreszcze, że aż tutaj podskakuję z wrażenia. I jest następny prezent. 21. Jest następny prezent.
Oj, ktoś tu zadbał za to, co się tu wydarzyło. Uff, dobra. Jest 25. Czyli tak, mamy tutaj następne 25 zł. Do tego dodamy 25 zł. Tu mam nadzieję, że nic nie omijam. Odkrywam dalej, czyli 12 okienko jest 25 zł. 14 okienko 25 zł. 15 okienko, tu był dzwonek, tak? 20 okienko również 25 zł. Następnie tu jest okienko 25 zł. I tu już widzę kontrolną A. Aha, i tu jest trąbka. No dobra. Czyli ja policzę, ile mamy tych wygranych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 razy. Czyli to jest 200 zł. Można? Tak, można. No i super. No. Czyli w tym dniu, kochani, super wygrana się trafiła. Dziękuję za to. Ja idę troszeczkę tutaj ochłonąć z tych wrażeń. Mam nadzieję, że nikogo nie urażę niczym. To, co przeczytałem, na mnie samego wrażenie zrobiło, kochani. Wybaczcie mi, po prostu nie wiem, o co chodzi. Dziękuję za to, że jesteście ze mną, oglądacie, za komentarze. Zostawcie subskrypcję, kochani. I widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się. Hej!